Czy to nie jest przecudne? Czy to nie jest przecudne? Bank, który bije. Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki na modyfikacjach. Dzisiaj faktyczne solomanki w wykonaniu banków. Żeby nie było nam za łatwo, będziemy grali na mapce z poziomu hard. Może nie mapce, na trybie hardzik. Na mapce Locksmith, najprostsza chyba możliwa mapa, ale to głównie z tego powodu, bo no będzie śmiesznie. Będziemy grali faktycznie samymi farmami, więc żeby przetrwać to jakoś, to postanowiłem, że dobra, nie weźmiemy sobie Benjamina na początku, bo on jest oczywiście najlepszym bohaterem, oczywiście jeśli gramy pod banki, ale zagramy sobie z Quincy, z moim osobiście ulubionym, najbardziej ulubionym herosem, więc zdecydowanie Quincy z Wolfpackiem number one dla mnie. Kiedyś testowałem, jak daleko jest w stanie Quincy dotrzeć w takiej grze właśnie solo i nawet daleko daje rady. Koło chyba trzydziestej którejś rundy jest w stanie solo ta jednostka dotrzeć. Oczywiście największym problemem jest tutaj widzenie, znaczy bicie leadów, bo niestety leadów nie bije Quincy. Dopiero od dwudziestej ósmej rundy zaczynają się nam schody, a do tego czasu nie zdążymy zbudować niestety farmy pod bank, więc to jest spory oczywiście problemik. trzydziesta piąta runda, myślę, że to jest najszybciej, kiedy jestem w stanie to zbudować, ale oczywiście pamiętajcie, spoko zbudować to, ale to jeszcze musi przetrwać, więc no to nie będzie takie proste wbrew pozorom. E, zbudowanie tego mm, banku będzie dla nas nie lada wyzwaniem, ale oczywiście się postaram, postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby to zbudować. Zawsze mam ten dylemat, czy pierw robić depozyt wszystkich pieniążków, co mamy do banku, żeby on szybciej się nam nabijał, czy lepiej pierw zbudować tutaj poziom drugi i dopiero wtedy robić ten cały depozyt. Zawsze mam, powiem wam, mega z tym dylemat, czy to jest faktycznie opłacalne, czy warto w to inwestować. I jak mówiłem, jednostka dosyć daleko może dotrwać, sam Quincy, więc zbierajmy cały nasz depozyt i uwaga, budujemy I M F Loan. Uwaga. <laughs> Czy to nie jest przecudne? Czy to nie jest przecudne? Bank, który bije. Bank, który jest w stanie rzucać swoimi bananami i wszystko po kolei rozwalać. Czy to nie jest cudowna rzecz? I teraz tak, o, sprzedałbym tutaj tego snajpera, ale troszeczkę się cykam, bo jak mówiłem, on chyba nie jest w stanie bić tutaj cały czas. On będzie miał ciągle jakieś tutaj malutkie problemy. Ja postawię go idealnie po środku, może nie, u dołu go postawię, żeby zyskał jak najwięcej oczywiście, chociaż zyskał bank cokolwiek, no a to jest w ogóle dziwne. Reaktor da nam tyle, że on nam da to usuwanie kamo, a nie będzie ingerował nam aż tak bardzo w naszą rozgrywkę. I to będzie według mnie dobre wyjście. Postawienie go w tym miejscu, on nam usunie całe kamo, ale ciągle zostaje nam problem leadów. Leady ciągle są dla nas problemem, dlatego myślę, że taki snajper jeden, nawet z boostem pod jeden zero dwa, tylko i wyłącznie w takiej postaci, będzie dobry. Tak, dobrze widzieliście.
To bank rozwalił Moaba. Jak mówiłem, gramy bankami, więc lecimy całkowicie tylko i wyłącznie pod banki. To jest nasza główna jednostka bijąca. Jednostka bijąca, bank. <laughs> Jak tam obstawiacie? Jak daleko jesteśmy w stanie dotrzeć, grając bankami? Solo banki, tylko i wyłącznie banki, oczywiście. Jest tam jednostka usuwająca, czyli właśnie tutaj usuwająca kamo, ale to jest tylko i wyłącznie taka jednostka. Mamy snajpera, ale jak widzicie sami dwa i pół tysiąca, niestety nie widzimy, jaki on ma wynik, ale na pewno to jest o wiele, wiele większy wyniczek niż ten, co daje nam zwykły snajper. No dobra, troszeczkę się pobawiłem, jak widzicie, wioska boostuje wioska, wioskę, która później boostuje tą wioskę i teraz te wioski, znaczy te banki mogę podbić pod nasze bijące. Super, o to właśnie chodziło. I teraz jemu mogę dać możliwość bicia każdego rodzaju. Oby to zadziałało. Zadziałało. No i super. W tym momencie mogę całkowicie usunąć naszego snajpera, bo teraz ta wioska wszystko robi. Tak samo jeszcze możemy usunąć od razu tę jednostkę. No i mamy to. Mamy wreszcie to, co właśnie chcieliśmy uzyskać od początku. Czyli <laughs> wioskę, która boostuje nasze tutaj wszystkie farmy. Dobra, ale oczywiście chcemy ich więcej. Chcemy tych farm mieć zdecydowanie więcej. Myślę, że postawienie w ten sposób jeszcze takiego jednego, dokładnie takiego, takiego samego zestawu, mm, w ten sposób, będzie dobrym wyjściem. I co warto wiedzieć? Jeśli nasze banki są pełne, to szybciej biją. Ciekawe, czy ta wioska też, aż ta fa-, farma też działa, czy jest faktycznie ona wtedy mocniejsza. Spróbujmy to zrobić. Ta farma charakteryzuje się tym, że ona nie będzie dawała nam żadnego kredytu. Czyli wszystko, co sobie weź-, weźmiemy, to te dwanaście tysięcy jest nasze. To jest po prostu nasze już. Ja bym postawił jeszcze bota. Bota podłączymy pod niego, żeby on automatycznie rzucał mu zawsze tą miksturkę, tego boosta. Ale nie wiem, czy on w ogóle cokolwiek daje. Chyba nie. Według mnie on nic nie daje. I uwaga, budujemy piąty tier banku. Nie ma zwiększonego zasięgu. Szkoda. Bardzo szkoda. Liczyłem troszeczkę, że będzie zasięg przynajmniej większy. A czy działa na ciebie w takim razie alchemik? Nie działa. Dobra. Czyli alchemik na niego nie działa. Szkoda troszeczkę, wiecie, to jest troszeczkę dziwne, że nie działa alchemik, prawda? <laughs> Ojejku. Co ja wymyśliłem? Co ja wymyśliłem za modyfikację dzisiaj? No nie wiem, zobaczymy. Zonguś. No dobra, powiem wam, że na pewno e, ta nasza faremka na piątym tierze znacząco zwiększa nam damage. Znacząco. Zresztą nawet już ta jak jest mega mocna. Ale to jest wszystko chyba mocne przez to, że jest ten kredyt. Czym większy mam kredyt jeszcze jakby dostępny, tym e, szybciej one biją. Po prostu o wiele, wiele szybciej biją one. I to widać, że to jest faktycznie mega, mega wielki damage. I dobrze, mamy to! Zonguś nasz kochany. Zobaczymy, jak z nim nam pójdzie, a później będziemy testowali dalej. D D T i te wszystkie inne rodzaje po kolei.
Będzie się działo, będzie, będzie się działo, coś, coś tak czuję, ale już no ząg jest mega ciężki do pokonania. Więc myślę, że będę musiał tutaj naprawdę bardzo mocno się zboostować, żeby cokolwiek mieć tu w ogóle jakiekolwiek szansę na wygraną. Więc dobra, próbujmy dalej. Kolejne rundy, kolejny fragment do przejścia <laughs> za pomocą banków. Jako jednostki bijące, jako nasz główny D P S. Można? Można. Masa tych naszych <laughs> banków, patrzcie, co, co spowodowało z naszą gierką. One się nie ruszają, one nie wiedzą, co mają robić. Są tak bardzo tutaj jakby przyspieszone. Ja mam wrażenie, że to jednak chyba jest przyspieszenie globalne, tego minusa naszego. Jakby to było przyspieszenie tego minusa, to tam jest napisane wprost, że to jest każdy tysiąc przyspiesza nam. Tylko nie wiem, czy tysiąc w depozycie przyspiesza nam je. Zresztą zobaczmy, czekajcie. Zabiorę cały depozyt, zobaczymy, czy zwolnią się one w tym momencie. Uwaga. Zebrałem wszystko. Tu nie widzę żadnej różnicy odnośnie zwolnienia. Nie ma żadnej, dosłownie żadnej różnicy nie ma. Jest to takie szybkie, że już gra nie nadąża z tym strzelaniem. Ale zobaczymy za chwilkę. Ale weźmy jeszcze więcej kredytu. Może jest wolniej? Szczerze mówiąc, wreszcie cokolwiek widzę, prawda? Wreszcie cokolwiek widzę. Nie wiem, czy to jest związane z tym, że właśnie faktycznie zebrałem wszystko, czy też jest związane to z całkowicie czymś innym, czymś niezależnym od, od wszystkiego. Zbuduję sobie ten, no, małpi gang nasz na maksymalnym poziomie, w razie czego przyspieszymy je, chociaż ja nie wiem, czy to przyspieszenie w ogóle tutaj działa. No i dobra, mamy to. Runda dziewięćdziesiąta. Pierwsze spotkanie naszych banków z D D T. Dobra, przeszły całą długość tutaj oraz ten kawałeczek z boku, tak do połowy mniej więcej. Czyli przeszły tak naprawdę, ile to będzie mapy całej? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem fragmentów jest. Przeszły półtorej, więc przeszły coś w granicy piętnastu do dwudziestu procent całej mapy. No nie jest źle, nie jest źle. Tylko że to leciały trzy sztuki, później będzie leciało ich dwadzieścia albo trzydzieści sztuk na rundzie dziewięćdziesiątej piątej. Tam się pokażą pierwsze problemy i tam zobaczymy wtedy, wtedy dopiero, czy to ma w ogóle sens, czy to ma rację bytu. Wiemy na pewno, że ten boost tam nic nie daje. No samo zebranie tutaj pieniążków jest o wiele, wiele szybsze, widzicie, pięć i pół tysiąca, tu macie dwa tysiące, więc macie dwukrotnie, no prawie dwa i pół raza szybciej. Bank wam zbiera, gdy ma gdy jest zboostowany maksymalnie, a to jest faktycznie zboostowanie maksymalne, więc to się chyba średnio opłaca. No bank się zbiera do tej formy pełnej tak w granicy siedmiu rund, coś koło tego.
Szybko oczywiście jest to, no ale już nie przesadzajmy. No nie jest to chyba aż tak bardzo potrzebne, żeby w takie coś inwestować, czyli specjalnie budować tutaj właśnie naszego tutaj inżyniera, tylko po to, żeby zboostować bank. Inżyniera budujemy, żeby zboostować farmę jak już. Boostujemy wtedy farmę. No dobra, doszły chyba do tego samego miejsca praktycznie. Leciutko może wyżej, tam były dwie dodatkowe sztuki, bo było ich łącznie pięć sztuk, a nie trzy sztuki jak w rundzie dziewięćdziesiątej. Okej, dobra. Dopiero dziewięćdziesiąta piąta nam pokaże troszeczkę więcej. Mamy dziewięćdziesiąta piąta runda. Jestem ciekaw, jak to nam pójdzie. Jak nam to pójdzie w tak takiej masie, masie D D T, bo to jest mega ciekawe. Jak nam tutaj pójdzie? Czy wytrzymamy to, czy to jest runda, w której już przegrywamy? Uwaga! Na razie ciągle jest ten sam poziom. Dochodzą ciągle do tego samego dokładnie miejsca. No może tam milimetrami idą dalej, ale to chyba jest do wybronienia, takie mam wrażenie. Mam wrażenie, że to chyba się da wybronić, że <laughs> farma będzie najlepszą jednostką ever do zarabiania oraz do bicia od, od razu, prawda? Oczywiście ja wiem, że mogłem wziąć tutaj Benjamina. Benjamin oczywiście boostuje banki, ale nie w tym modzie. Tak mi się wydaje, że w tym modzie on nie ma nic do tutaj do powiedzenia. Czy to coś daje odnośnie speeda? Nie, nic to nie daje. Ciągle w tym samym miejscu jest koniec dla D D T. To teraz co? dziewięćdziesiąta siódma runda, dziewięćdziesiąta ósma, no i opancerzone D D T. No i dobrze, dziewięćdziesiąta siódma runda, opancerzone zongi. Czy to ma jakieś znaczenie? Czy to faktycznie spowoduje, że to będzie troszeczkę trudniejsze do pokonania? Już widzę, że pęka. Pierwszy ząg chyba już tam w tym momencie pęka. Takie mam wrażenie, że on już pęka przy spotkaniu pięciu banków. Teraz mamy siedem banków bijących. Pękły. Dobra, mamy to. Mamy zonga, który niestety nam pęknął. Ja wiecie co, sprzedam w takim razie tego i sprzedam ten nasz maksymalnie zboostowa-, naszą maksymalnie zboostowaną farmę i zbuduję zwykłą w takim razie. Nie będzie teraz już piątego tieru. Bijemy tylko i wyłącznie czwartymi tierami. Zobaczymy, jak mocno to się odbije na naszej gierce. Czy faktycznie będzie o wiele, wiele ciężej, czy będzie tak jak poprzednio? Ciężko, ale stabilnie. Ciężko, ale stabilnie. dziewięćdziesiąta ósma runda. Dosyć ciężka runda oczywiście. Mega ciężka też bym powiedział. Ale na razie jest w porządku. Dajemy sobie radę. Czyżby te jednostki, nasze tutaj banki były skazane na walkę z Badem? Dopiero Bad miałby wyjaśnić sprawę, czy one faktycznie będą O P, czy to będzie ta jednostka, która rozwali całą gierkę i w ogóle powie, że hej, po co ci małpki? Masz nas, masz banki, inwestuj w banki. Jedynie klienci, czyli baloniki, mogą być z tego powodu niezadowolone. Bardzo prawdopodobne.
że tak to się skończy, ale zobaczymy, bo tutaj wyzwania nie było. Czas w takim razie na spotkanie z rundą dziewięćdziesiątą dziewiątą. Opancerzone D D T. Jak pójdzie nam z wami? Już mamy dwa przejścia, trzecie przejście pokonane, czwarte przejście pokonane i tutaj padają. Czwarte przejście, ale lecą dalej. Piąte przejście. Puściłem specjalnie, puściłem specjalnie to. dziewięćdziesiąta dziewiąta runda. Oczywiście wykupię się teraz w tym momencie i dołożę więcej banków. A dokładnie dołożę piąty tier przynajmniej. I no dobra, dołożymy troszeczkę tych banków jeszcze, bo jak sami dobrze wiecie, chcę zobaczyć jeszcze starcie z Badem. Naprawdę bardzo chciałbym zobaczyć, jak one sobie z Badem poradzą. Więc dorzućmy tutaj kilka sztuk, powiedzmy tyle chyba nam wystarczy i ruszajmy jeszcze raz tą samą rundą. Więc już wiemy na pewno jedno, że jest ciężko, jest bardzo ciężko to przejść, ale to ciągle jest do przejścia. I oczywiście jeszcze jedno, pamiętajcie, że oni nie biją ich, przecież zapomniałem o tym całkowicie. Problemem jest jeszcze to... Ojojku, są takie lagi straszne. Daliśmy radę, damy radę z wami, damy radę. No i czas na Bada. Nasz kościotrup Badzik. Dajesz, pokaż teraz swoją siłę, pokaż swoją moc. Czy my sobie z tobą poradzimy? On oczywiście jest ciężki, jest mega ciężki do pokonania. Aż mi się cała gra laguje. Czekajcie, ile tutaj mam? No dobra, procesor mi się nie grzeje, nie pali się on jeszcze, więc nie jest aż tak źle może. Ale sami widzicie, mój Ryzen pięć tysięcy dziewięćset nie daje sobie rady w tym momencie. On już ma dość, on ma już dość obliczania lecących cukierków na Bada. Chociaż nie ma tutaj ich wcale aż tak dużo, ale on już ma serdecznie dosyć tego. Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Ale dobra, dajmy speeda jeszcze. Już chyba przebiliśmy dwie warstwy. Myślę, że to są już dwie warstwy będą. On już też bierze udział w zabawie, ale nie widać nawet efektu. Nie widać lecących pocisków. Albo widać? Raz, dwa, tak, widać efekty pocisków. No i dobra, mamy rozbitego D D T pokonane. Zostają nam już same zongi. No zongów się już chyba nie boimy aż tak bardzo. Znowu rozpryski. Mamy to. <laughs> No dobra, pokonaliśmy w takim razie wszystko. Bardzo fajnie, dziękuję wam oczywiście za wasze wsparcie znowu. Wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu, subskrypcji, dzwoneczku i koniecznie naciśnięcia wszystkie powi-, powiadomienia. Do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie pokażę wam kolejne śmieszne modyfikacje. Jak znacie jakieś fajne modyfikacje, w komentarzu proszę was, napiszcie mi je. Na razie, hej hej, pa!